Trzy zgłoszone przez kielczan inwestycje zostaną zrealizowane ze środków Kieleckiego Budżetu Obywatelskiego na rok dwa tysiące dwudziesty w ramach dużych zadań inwestycyjnych, gdzie koszt każdego z nich przekracza sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Policzenie głosu przez cały właściwie weekend i dzisiaj właściwie do godziny trzynastej, bo właśnie z panem rzecznikiem byliśmy w kontakcie cały czas, dlatego to spotkanie z państwem.
Najwięcej, bo niemal pięć tysięcy czterysta osób swój głos oddało na budowę boiska sportowego przy Szkole Podstawowej numer dziewięć. Na drugim miejscu znalazło się boisko do piłki nożnej przy S P dwadzieścia pięć, na trzecim projekt pod nazwą Dodajmy Bociankowi blasku.
I tu podziękowania oczywiście dla mieszkańców. To pokazuje, że te inicjatywy związane z tymi trzema poziomami, jakie Państwo wiecie, chciałbym
Z wyznaczonej na budżet obywatelski łącznej puli siedmiu milionów złotych zrealizowanych będzie ponad szesnaście zadań małych.
Magiczny Ogród, modernizacja terenu przy przedszkolu samorządowym.
To te, których koszt realizacji pojedynczego zadania nie przekracza kwoty stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Powstaną między innymi place zabaw, siłownie zewnętrzne, miejsca parkingowe, zbiorniki na deszczówkę, tor do nauki jazdy dla osób niepełnosprawnych, miejsca wypoczynku, oświetlenie krzyża powstańczego na Bruszni czy wreszcie zagospodarowanie doliny Silnicy.
projekty głosów przez cały właściwie weekend i dzisiaj właściwie do godziny trzynastej, bo właśnie z panem rzecznikiem byliśmy w kontakcie cały czas, dlatego to spotkanie z państwem. I tu podziękowania oczywiście dla mieszkańców.
Zakupiony będzie też dron antysmogowy dla Straży Miejskiej.
To pokazuje, że te inicjatywy związane z tymi trzema poziomami, jakie Państwo wiecie, chciałbym tylko przypomnieć, czyli projekty inwestycyjne duże,
Sfinansowane zostaną ponadto trzydzieści dwa zadania nieinwestycyjne, które wprowadzono do regulaminu po raz pierwszy. To między innymi festyny, konferencje, spotkania edukacyjne, zajęcia z samoobrony, imprezy muzyczne i sportowe.
mniejsze, tam jest kwoty, oczywiście to, co dołożyliśmy w tym roku w tej edycji. Szczególnie ten ostatni filar miękkich spotkał się z bardzo pozytywnym przyjęciem i tutaj możemy wszyscy jakby podkreślić, że te projekty będą realizowane. Bardzo duże zainteresowanie w tej przestrzeni tych projektów inwestycyjnych małych, czyli do stu pięćdziesięciu tysięcy. Ciekawe informacje dotyczące definicji projektu, czyli jak on będzie wyglądał, ale też takiego P R-u promocyjnego, czyli zainteresowanie mieszkańców jest spore.
I wszyscy zgłaszający swoje pomysły do realizacji na pewno chcieli wygrać. Oddano dwadzieścia trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt głosów ważnych i aż dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt nieważnych. Niestety nie wszyscy, jak się okazało, głosowali uczciwie.
Przy sprawdzeniu nie parowało się na przykład numer PESEL z nazwiskiem, imieniem, czy ewentualnie z adresem zamieszkania. Były używane adresy zamieszkania zamiennie, na przykład szkoły. To było bardzo dużo takich zgłoszeń. I te wszystkie stanowiły ilość nieważnych głosów w liczbie trzy tysiące osiemset. Tak w zaokrągleniu, natomiast no jest jeszcze jedna grupa, która jest grupą bardzo dużo unieważnionych głosów. Ponad pięć tysięcy głosów, które były przesyłane grupowo, hurtowo. Wyraźnie widać, powiem, przeanalizowana została cała ścieżka. My oczywiście również zasięgnęliśmy opinii, opinii prawnej. Musieliśmy unieważnić te głosy, bowiem wyraźnie wyglądało w taki sposób, że z jednego komputera, nie serwera zaznaczam, tylko z jednego komputera były wysyłane w ciągu kilku godzin bardzo duże ilości tych głosów.
Sprawa dotyczy Zespołu Szkół Ekonomicznych przy ulicy Langiewicza oraz Zespołu Szkół Zawodowych numer jeden.
To wszystko działo się w przeciągu mniej więcej dwóch dni, do chwili, kiedy nie zareagowaliśmy, kiedy widzieliśmy, że faktycznie tak się dzieje i kiedy nastąpiło upomnienie, Natychmiast szkoły wycofały się i już później normalnie funkcjonowało to głosowanie na te projekty. Stąd i jedna, i druga szkoła, mimo tego, że zostało jej odebrane bardzo duże liczby głosów, w małych projektach zmieściły się ze swoimi projektami.
Całego głosowania jednak nie unieważniono.
Czasami błąd kogoś nie może powodować, że wszyscy będą wrzucani do tego samego worka, bo jednak wiele tych projektów bardzo ciekawych otrzymało wsparcie, ludzie wykonali, mieszkańcy wykonali dużą pracę, aby w swoich tych małych otoczeniach, czy na osiedlach, czy wspólnotach mieszkaniowych coś zrobić, czy nawet przy szkołach. Więc sądzę, że byłoby to niesprawiedliwe, gdyby w tej chwili na przykład zamknąć to, a tak zdarzyło się w innych polskich miastach, i żeby ten projekt obywatelski, czy ten budżet, który jest, ten budżet obywatelski, który jest zaplanowany, został wykorzystany.
Ponieważ są podejrzenia, że część głosów została sfałszowana, sprawę zgłoszono do Urzędu Ochrony Danych Osobowych.
Zgłosiliśmy indywidualne przypadki, które zgłaszali nam mieszkańcy miasta Kielce, ale również te zbiorowe, gdzie czekamy z kolei na decyzję instytucji, która nam wskaże drogę, w jaki sposób należy w tym momencie powiadomić wszystkich tych, którzy mogą się czuć poszkodowani.
W przyszłym roku głosowanie będzie się odbywało tylko drogą internetową, zaś każdy oddany głos będzie potwierdzany es em esem.